Hej, cześć, witajcie, z tej strony Azorowa i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę Wam moją kolekcję platynowych trofeów na PlayStation. Trofea zbieram od prawie ośmiu lat i jak widzicie, przez ten czas udało mi się ich całkiem sporo zgromadzić, także dzisiaj trochę Wam o nich poopowiadam. Pierwszą grą, jaką kiedykolwiek splatynowałam, jest Minecraft PlayStation trzy Edition. Minecraft był w ogóle grą, dla której kupiłam konsolę, bardzo, bardzo chciałam grać na padzie. I pamiętam, że już od początku, kiedy pierwszy raz w ogóle odpaliłam tą grę, moją uwagę przykuły osiągnięcia pojawiające się na ekranie. Po jakimś czasie uznałam, że kurczę, fajnie byłoby zebrać je wszystkie. Podjęłam się tego wyzwania i jak widzicie, dziesiątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku udało mi się to osiągnąć. Jeśli chodzi o osiągnięcia w Minecrafcie, to nie są one jakieś specjalnie wymagające. Znajdzie się kilka bardziej czasochłonnych trofeów, na przykład to, y, gdzie trzeba zbudować portal do Endu lub to, gdzie trzeba zabić smoka, tam faktycznie polecam się lepiej przygotować, ale oprócz tego raczej ta platyna nie powinna sprawić Wam trudności. Ja zdobyłam ją mając zaledwie dwanaście lat, więc myślę, że jeżeli mi się udało, to Wy również ją zdobędziecie. Po Minecrafcie zabrałam się za kolejną grę i było to Plants versus. Zombies Garden Warfare. Tutaj jest swoją drogą śmieszna historia, bo w momencie, kiedy kupowałam tę grę, byłam święcie przekonana, że to jest to klasyczne Plants versus. Zombies, gdzie wiecie, stawia się roślinki i one jakoś tam walczą z zombiakami. Nie wiedziałam kompletnie, że jest to strzelanka, ale mimo tego po przyjściu do domu i odpaleniu gry bardzo mi się ona spodobała, przypadła mi do gustu. No i w niej również postanowiłam zdobyć wszystkie osiągnięcia. Nie było to jakoś szczególnie trudne. Niektóre trofea wymagały troszeczkę więcej czasu, na przykład to, aby zabić sto przeciwników każdego rodzaju, czy też trofeum, które wymagało od nas wbicia pięćdziesiątego poziomu na danej postaci. Oprócz tego mm, raczej nic jakiegoś bardzo trudnego tutaj nie znalazłam. Gierka bardzo przyjemna, od siebie mogę polecić te, jak i zarówno kolejne części. Jako największa fanka Minecrafta nie mogłam przeoczyć takiej platyny jak Minecraft Story Mode. Bardzo, bardzo prosta platyna. Naprawdę gra, która wymaga od nas jedynie przejścia pięciu podstawowych epizodów oraz wykonania kilku jakichś pobocznych czynności, które są tutaj na liście wypisane, także to tyle. Łatwa platyna. Little Big Planet dwa, tutaj już robi się troszeczkę ciężej. Szczególnie w pamięć zapadło mi osiągnięcie związane z wymaksowaniem wszystkich poziomów. Nie chciałabym tego powtarzać ponownie, naprawdę ta gra, e, wiele razy doprowadziła mnie do bardzo mocnego zdenerwowania. Mimo tego udało mi się osiągnąć platynę. Z tego co pamiętam, było też tutaj dużo trofeów związanych z grą wieloosobową. Na ten moment, y, niestety serwery na PlayStation trzy zostały wyłączone, więc ta platyna jest już nieosiągalna.
Kolejną grą na mojej liście jest Terraria i tutaj naprawdę jestem bardzo, bardzo dumna z tej platyny. Jedna z takich, można powiedzieć, bardziej czasochłonnych i też dosyć trudnych platyn w mojej kolekcji. Mamy tutaj trofea takie jak zbierz wszystkie zwierzaki, załóż na siebie każdą zbroję, czy też pokonaj każdego bossa, także jest tutaj co robić. Mimo tego oczywiście wszystko jest jak najbardziej do zdobycia i z czasem, jeżeli będziecie dążyć do tej platyny, to na pewno ją osiągniecie. Po Terrarii przyszedł czas na Simsy oraz Simsy trzy Zwierzaki. I tutaj tak naprawdę największą trudnością nie jest zdobycie samej platyny, a w ogóle kupienie Simsów. Dlaczego? Simsy trzy i Simsy trzy Zwierzaki nie są dostępne w PlayStation Store. Jeżeli chcielibyście zagrać w te gry, no to musicie kupić je na płycie. Z tego powodu wiele osób w ogóle nie wie, że takie Simsy istnieją, jednak jak widzicie, mam je tutaj na koncie i jak najbardziej potwierdzam, są Simsy trzy na PlayStation. Różnią się one jednak troszeczkę od tej wersji pecetowej, a jeżeli chodzi o same osiągnięcia, no to są one dosyć proste i raczej niezbyt skomplikowane. Simsy trzy troszeczkę dłuższe od zwierzaków w mojej opinii, głównie ze względu na trofeum Władca Cudów, które wymaga od nas wypełnienia tysiąca pragnień. Jeżeli chodzi o zwierzaki, to tutaj niektóre trofea potrafią się zbugować, co oznacza, że w momencie, kiedy powinniście je otrzymać, po prostu ich nie dostaniecie. Są to głównie osiągnięcia związane z wyzwaniami, także jeżeli taka sytuacja Wam się wydarzy, to po prostu musicie usunąć save'a i wykonać te określone wyzwania ponownie. Dalej jest Jak and Daxter The Precursor Legacy. Bardzo fajna gierka, jak i zarówno przyjemna platyna. Jak widzicie, zdobyło ją prawie osiemnaście procent osób, co oznacza, że nie może być ona trudna. Większość trofeów związana jest tutaj z fabułą, dostajecie je poprzez przechodzenie kolejnych poziomów i wykonywanie jakichś tam określonych misji. Mamy tutaj też troszeczkę zbieractwa, jakieś tam znajdźki, ale to raczej bez problemu, powinniście dać sobie ze wszystkim radę. Jak dwa już niestety w mojej opinii taki fajny nie był. Ta gra różni się dosyć mocno od swojej poprzedniczki, zarówno pod względem gameplayowym, jak i fabularnym. Jest tutaj naprawdę dużo zmian, które niekoniecznie mi się spodobały. Mimo tego postanowiłam podjąć się platyny i zobaczyć, jak mi to pójdzie. Udało się oczywiście. Trofea podobne do pierwszej części. Jeśli chodzi o znajdźki, to moim zdaniem są troszeczkę trudniejsze. Uważam, że trzeba do nich przykładać więcej uwagi, ale oprócz tego jest to również dosyć prosta platyna. No i na zakończenie trylogii Jak trzy, czyli część, która podobała mi się najmniej. Gra dosyć podobna do dwójki. Powiem Wam, że końcowy boss śni mi się po nocach do dzisiaj, totalnie nie chciałabym tego powtarzać, chociaż z drugiej strony Noszę się od jakiegoś czasu z takim zamiarem, żeby kupić sobie tę trylogię i przejść ją jeszcze raz na PlayStation cztery i zobaczyć, czy ona faktycznie była taka trudna, czy może ja po prostu byłam młodsza i jeszcze nie potrafiłam aż tak dobrze grać jak teraz. Być może kiedyś zrobię coś takiego, zrobię jakiegoś live'a albo nagram jakąś serię, zobaczymy. Far Cry cztery, moja pierwsza styczność z serią gier Far Cry i powiem Wam zupełnie szczerze, że od momentu, kiedy zagrałam w tę część, zakochałam się, po prostu jestem największą fanką serii. Mm, wszystko mi tutaj przypadło do gustu. Gameplay, fabuła, jakiś tam otwarty świat, przeciwnicy, totalnie, kompletnie wszystko. Jeśli chodzi o trofea, to możemy je podzielić tutaj tak naprawdę na kilka kategorii. Mm, mamy tak zwane trofea fabularne, które wypadają nam wraz z postępem w grze. Są osiągnięcia, które wymagają od nas jakiejś interakcji w otwartym świecie, na przykład odbijanie strażnic. No i jest nieszczęsny multiplayer. Dlaczego nieszczęsny? Bo tak naprawdę przez niego możecie nie dostać tej platyny. Poza tym, że trzeba tutaj rozegrać kilka rund w trybie gry wieloosobowym, gdzie serwery są już na ten moment praktycznie martwe, nikt tam prawie nie gra. Mamy tutaj także trofeum zatytułowane Zmiana pasa, gdzie, aby je wykonać, będziemy potrzebowali jakiegoś znajomego albo innej osoby posiadającej również Far Cry'a cztery, która nam pomoże. Jest to trofeum, które można wykonać jedynie w kooperacji, nie liczcie, że zdobędziecie je z randomami, także no, to jest dosyć duże utrudnienie i ja pamiętam też, że przez to trofeum dosyć późno tutaj zdobyłam platynę, jak widzicie zaczęłam grać w lipcu, a platyna wpadła mi dopiero pod koniec sierpnia. Po wymaksowaniu Far Cry'a cztery popędziłam do sklepu i słuchajcie, kupiłam trójeczkę. I tutaj sprawa wygląda podobnie. Dużo trofeów single player, troszeczkę jakichś zadań w otwartym świecie, no i oczywiście multiplayer. Trzeba wykonać sześć misji w trybie wieloosobowym. Ten multiplayer w Far Cry'u trzy jest taki dosyć niestabilny, jeśli mam być szczera, bo ja platynowałam tę grę sześć lat temu i pamiętam, że wtedy mm, cały czas ludzie, z którymi grałam, wychodzili z gry. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy to był jakiś błąd Far Cry'a, czy po prostu nie chciało im się grać. Pamiętam, jak siedziałam, mając obok siebie dwa kontrolery. Jednym gdzieś tam sterowałam, strzelałam się z wrogami, walczyłam, a drugi pad służył mi po prostu do odwracania uwagi tych wrogów, gdzieś tam, żeby skupili oni swoją uwagę na tej drugiej postaci, a nie na mnie. No i jakoś udało się zrobić te sześć misji, e, także możecie to zrobić tą metodą co ja, ale musicie mieć dosyć dużą podzielność uwagi. Mm, oczywiście lepiej jest to zrobić z kimś, no ale serwery świecą pustkami. Angry Birds Star Wars, uff, powiem Wam, że naprawdę jestem pełna podziwu, że zdobyłam tę platynę. Jest ona nie dość, że bardzo czasochłonna, to jeszcze bazuje na szczęściu i wymaga naprawdę anielskiej cierpliwości. Mm, mamy tutaj osiągnięcie, które wymaga od nas wbicia trzech gwiazdek na każdym poziomie, na wszystkich poziomach w całej grze.
A niektóre z tych leveli będziecie musieli powtarzać jakieś czterdzieści albo pięćdziesiąt razy. Ja jedyne wspomnienie, jakie mam z tą grą, to że siedziałam mając gdzieś tam na kolanie telefon i po prostu oglądałam poziomy jeden po drugim, żeby nabić jak największą liczbę punktów i zdobyć te trzy gwiazdki. Dalej jest Phineas i Ferb i tutaj muszę Wam się przyznać, że kompletnie, totalnie nie wiem, jak ta gra wyglądała i o co w niej chodziło. Chyba mam pierwszy raz w swoim życiu taką sytuację, że nie pamiętam totalnie, jak jakaś gra wyglądała. Jedyne jakieś małe wspomnienie, które mam w głowie, to to, że trzeba było tam chyba kupować znajdźki, była taka maszyna i trzeba było coś tam z niej losować, ale jeżeli chodzi o gameplay, to nic Wam nie powiem, nie wiem. Ratchet and Clank A Crack in Time. Bardzo przyjemna platformówka, łatwa i niezbyt skomplikowana lista trofeów. Myślę, że Ratcheta kojarzycie. Jedyne jakieś problemy, jakie napotkałam, to pamiętam, że coś tam, jakieś levele z Clankiem mi nie szły, ale to zawsze jakiś poradnik na YouTubie poratował. No a poza tym to naprawdę fajna gierka i od siebie mogę polecić. Call of Duty Ghosts, słuchajcie, pierwszy kod na moim koncie. Z tego co widzę, tę platynę posiada bardzo mały procent graczy, co mnie w sumie dziwi, bo nie jest ona jakoś bardzo trudna czy też skomplikowana. Większość trofeów wypada tak naprawdę podczas przechodzenia fabuły i są one powiązane z konkretnymi misjami, co dodatkowo ułatwia wbijanie osiągnięć. To Call of Duty ma bardzo fajny tryb multiplayer, z tego co kojarzę nazywał się on bodajże Extinction i polegał na walce z takimi kosmitami. Naprawdę bardzo fajna sprawa i w sumie wyróżniało to tę grę, bo nie jest to taki standardowy multiplayer, gdzie tylko się strzelacie z graczami. Jest to coś takiego innego, ciekawego, no i bardzo fajna, przyjemna platyna. Następna gra to iPad i Przyjaciele, Wirtualny Zwierzak, gra stworzona z myślą o najmłodszych, więc platyna <laughs> nie może być tutaj zbyt trudna. Większość trofeów jest naprawdę banalna i wypadnie Wam już na samym starcie. Niektóre trzeba tam trochę pogrindować, ale to zajmie dosłownie kilka minut i platyna będzie na Waszym koncie. Wchodzimy w erę PlayStation cztery i tutaj słuchajcie, pierwsza platyna, którą zdobyłam na P S cztery, to uwaga, Minecraft! Wow, cóż za zaskoczenie! Postanowiłam, że splatynuję Minecrafta po raz drugi i tutaj mamy troszeczkę zmiany, jeżeli chodzi o listę trofeów, bo słuchajcie, zostało dodane troszeczkę osiągnięć, lista jest dłuższa niż ta na PlayStation trzy, więc trzeba, trzeba się troszeczkę bardziej pomęczyć. Ale wszystko jest oczywiście do zrobienia. Z takich bardziej problematycznych osiągnięć mamy tutaj na przykład trofeum Lekarz Zombie, które wymaga od nas wyleczenia osadnika zombie. Na to jest dużo sposobów, myślę, że znajdziecie na YouTubie na spokojnie jakiś poradnik. Oswojenie ocelota również do najprostszych nie należy, gdyż są one dosyć szybkie.
No i mamy też osiągnięcie, które zajmie mm, troszeczkę czasu. Jest to trofeum, które wymaga od nas grania przez sto dni i nie chodzi o realne sto dni, to, to nie, to by była totalna przesada, ale chodzi o sto takich minecraftowych dni i z tego co pamiętam, mm, trzeba grać po prostu na jakimś świecie przez trzydzieści trzy godziny. No cóż, troszeczkę dłuższa platyna od tej na P S trzy, ale Minecraft to Minecraft, więc zawsze gdzieś tam w kolekcji musi być. Far Cry Primal, gra, którą bardzo, bardzo chciałam kupić od momentu, kiedy ukończyłam poprzednie części Far Cry'a. Tutaj, słuchajcie, mamy dosyć mocno ułatwione zadanie, bo nie ma multiplayera, nie ma w tej grze trybu multiplayer i całe szczęście, chwała za to twórcom. Jest to gra osadzona w czasach prehistorycznych, więc też ciężko byłoby tutaj dostosować jakiś tryb wieloosobowy, ale wszystko jest możliwe, także dobrze, że jednak twórcy nie zdecydowali się na taki krok i że mamy tutaj grę totalnie singleplayerową. No i sytuacja wygląda podobnie jak do innych Far Cry'ów. Część trofeów związanych z fabułą, trochę jakiegoś tam, jakichś tam aktywności pobocznych w świecie gry, ale platyna naprawdę prosta, gierka naprawdę fajna i jak już mówiłam, nie ma tych uciążliwych trofeów co w poprzednich częściach, także jak najbardziej polecam. Life is Strange, gierka, która naprawdę mnie urzekła, no naprawdę spodobało mi się w niej wszystko, postacie, fabuła, wybory. Jest to naprawdę super produkcja i myślę, że już teraz mogę ją każdemu z Was polecić. Jestem akurat ogromną fanką serii, grałam we wszystkie części chyba na wszystkich <laughs> możliwych platformach. A jeśli chodzi o same osiągnięcia, to również są one bardzo, bardzo proste. Jedyne wymagania tak naprawdę tutaj to przejście wszystkich pięciu epizodów oraz wykonanie swego rodzaju znajdziek. W tej części gramy postacią, która robi zdjęcia i po prostu trofea polegają na tym, żeby robić zdjęcia określonym przedmiotom. Także łatwa platyna i naprawdę świetna gra. Bardzo polecam. Bardzo, bardzo, bardzo. Miałam akurat takiego farta, że w momencie, kiedy poznałam Life is Strange'a i zaczęłam w niego grać, okazało się, że wychodzi do niego prequel. I słuchajcie, zrobiłam wtedy preorder, to był mój pierwszy preorder w życiu, jaki zrobiłam na grę. I zamówiłam sobie Life is Strange Before the Storm. Tutaj sytuacja platynowo wygląda podobnie, tym razem jednak zamiast pięciu epizodów mamy zaledwie trzy. No i standardowo trzeba przejść wszystkie trzy epizody oraz wykonać jakieś tam znajdźki. W poprzedniej części, jak już Wam mówiłam, były to zdjęcia, tutaj są to graffiti. Nie będę Wam spoilerować, ale tę część również bardzo polecam. Na samo zakończenie zostawiłam taką oto perełkę My Name is Mayo. Większość z Was pewnie tej gry nie kojarzy, zastanawia się, co to w ogóle jest. Jeżeli natomiast zbieracie osiągnięcia, no to myślę, że słyszeliście o tej grze <laughs> aż za często. My Name is Mayo jest klikerem. Oznacza to, że w tej grze nie robi się nic poza po prostu klikaniem w jakiś tam obiekt.
Jaki jest więc fenomen tej platyny? Otóż jak widzicie, mają prawie osiemdziesiąt procent osób i można ją wbić, uwaga, w niecałą godzinę. Wystarczy, że po prostu będziecie klikać. <laughs> Myślę, że fenomen tej gry polega też na tym, że jest ona dosyć tania. Tu u nas w Polsce kosztuje pięć złotych, także jest to bardzo mało jak na grę konsolową. No i też jest to fajna opcja dla osób, które na przykład nie mają tyle czasu na wbijanie platyn, a też chciałyby mieć jakąś na swoim koncie. Także jak widzicie, każdy może mieć platynowe trofeum. Myślę, że jest to dobry moment, aby zrobić sobie chwilę przerwy. Już niedługo powrócę do Was z większą ilością tego typu materiałów, także wyczekujcie. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka i widzimy się już niedługo.